Baśnie, legendy, opowieści o toruńskich piernikach. Przed laty w Toruniu mieszkał piekarz, który był mistrzem w swoim fachu. Miał na imię Bartłomiej. Zatrudniał ucznia Bogumiła. Chłopiec potrafił piec prawie tak dobrze jak mistrz, a mimo to był skromny. Bogumił był zakochany w córce mistrza Bartłomieja, Rózi. Jej rodzice chcieli mieć dla córki zamożnego męża. Miał nim zostać rzemieślnik Pankracy. Rózia zaś wolała biednego ucznia swego ojca od majętnego wdowca. Pewnego dnia młody Bogumił chciał nazrywać dla Rózi niezapominajek. Pochyliwszy się nad jeziorem, zauważył pszczołę, która wpadła do wody. Niewiele myśląc, wsunął do wody listek i pomógł jej wydostać się na ląd. Mała pszczółka osuszyła się w słońcu i odfrunęła. Po chwili Bogumił usłyszał za sobą głos. Odwrócił się i zobaczył, że stoi za nim królowa krasnoludków. Maleńka postać podziękowała Bogumiłowi za uratowanie pszczoły. W nagrodę powierzyła chłopcu wielką tajemnicę. Była to rada, aby wypiekając pierniki, dodawać do nich miód. Bogumił wrócił do miasta, w którym panowało ogromne zamieszanie. Przyczyną poruszenia była wiadomość, że do miasta miał przyjechać król ze swoją rodziną. Mistrz Bartłomiej był niezadowolony, że Bogumił się spóźnił. Natychmiast zagonił go do pracy. Uczeń przypomniał sobie o tajemnicy królowej krasnoludków. Postanowił dodać do pierników miodu. Pierniki z miodem bardzo zasmakowały królewskiej rodzinie. Król nadał Toruniowi prawo do ich wypiekania. Do dziś toruńscy piekarze korzystają z receptury królowej krasnoludków. Dzięki udanemu wypiekowi Bogumił został doceniony przez rodzinę Bartłomieja i mógł ożenić się z Rózią. Wyprawili wspaniałe wesele, a młoda para żyła długo i szczęśliwie. Koniec. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, daj suba i do usłyszenia.